Na takiej samej wysokości co Pałac Kultury prawie. I jak mówię, to jest dźwięk uciążliwy, bo te wszystkie, jak ja mówię, badania naukowe są prowadzone. Ale ja jestem przykładem, który odbieram to przez 5 lat. Ja mogę powiedzieć, co się dzieje na tym, bo jak tu są same superlatywy, to ja się dziwię, czemu są takie opory w Polsce? No czemu są takie opory? No jak ktoś mi mówi, że będzie tania energia, przedstawiciel tego inwestora mówi, proszę pana, ale będziecie mieli tanią energię. Mówię, proszę pana, nie wprowadza pan ludzi w błąd, bo energię to sprzedaje ta firma dla zakładu energetycznego, a ceny energii to nie reguluje tam żadna firma, tylko jest powołana do tego instytucja. A jeszcze co będzie? A jak państwo uwolni ceny energii, to proszę państwa, nie będziecie płacić za kilowat 64 grosze, tylko może 2,60. Tak? Ja na dzień dzisiejszy, po drugie, dzierżawa dla tych ludzi. Proszę państwa, na dzień dzisiejszy, ta, co ferma stoi, to na dzień dzisiejszy, w 2008 roku każdy podpisywał umowę, otrzymał. Już mówię o brutto to było 12 tysięcy złotych. Netto to po tych wszystkich podatkach wyszło dla nich tam, otrzymują ludzie 8200. I mówili, że będą im zwiększać. Owszem, ale raz na 5 lat jaka jest stopa inflacji. Teraz niedawno dostali podwyżkę. Po 5 latach 200 zł. Mają 8400. Rocznie. Rocznie. No. 8400. No i teraz każdy mówi, bo nas oszukali. Nie, bo nie słuchaliście głosu. Nie słuchaliście głosu. Firmy na dzień dzisiejszy podniosły do 30 już tysięcy, bo coraz większy opór jest. Ale ja mówię, to jest umowa nie na 2, 3, tylko to jest na 30 lat.
No jak, na dole Nie, nie, tutaj, z tej strony.
A skąd my wiemy, co będzie za 30 lat? I z tej umowy,
Z tej strony za przejazdem jest Olecko Kolonia, tam tak
w tej umowie jest taki zapis. Może dzierżawca tylko zrezygnować z tej umowy, jeżeli przez 3 kolejne miesiące nie dostaje czynszu dzierżawnego.
no, także ja mam mój dom stoi za działką, jest obwodnica i ogród po prawej stronie 500 metrów ode mnie, nie?
Wszystko, koniec, kropka. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, ja pozwolę się jeszcze też odnieść do kilku rzeczy, bo było tu przedstawiane zagadnienie akustyczne.
Wie pan co, pierwsza sprawa, już 61 decybeli jest u pana, gdzie to zostało zmierzone. Mieliśmy okazję się pewnie spotkać już albo 2, albo 3 lata temu. To troszkę dziwię się panu, że nie znalazł pan jeszcze jakieś 500 zł, żeby znaleźć inną firmę, która panu to zmierzy i to udowodni, tak? To jest pierwsza sprawa. No, jeśli twierdzi pan, że to jest tak uciążliwe, pan nie może od 3 lat spać, pewnie by było da radę znaleźć te 500 zł z prostej przyczyny, z bardzo prostej. WIOŚ nie jest jedyną firmą czy inspekcją, która jest w stanie zmierzyć ten hałas. Ekopomiar nie jest jedyną firmą. Ja panu strzelę, że w Polsce jest około 20-30 firm, którzy bardzo chętnie zmierzą. Wtedy, gdy pan będzie miał prywatne zlecenie, nie musi być nikt informowany, żeby takie badania przeprowadzić i one będą również wiarygodne. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Dźwięki modulowane, czyli ten poziom mocy akustycznej, on również odnosi się, czy jest zawarty w tym poziomie 106 decybeli, bo to się robi bardzo prosto, że się jedzie pod jakąś przykładową turbinę, gdzie producent ją wyprodukował, robi się tak zwaną kartę katalogową urządzenia i fizycznie się mierzy ten poziom dźwięku, później to wszystko przeliczając, więc te wszystkie dźwięki, one są również tam zaszyte. To jest druga sprawa. Trzecia sprawa.
To jest sprawa, panie inżynierze, przyzwoitości inżynierskiej, to, co pan w tej chwili mówi również.
Prosiłbym, Szanowni Państwo, jesteśmy, mam nadzieję, że bliżej ku końcowi, zachowajmy ten poziom dyskusji już do końca przyzwoity.
Tak, to oczywiście nie są sprawy, które wykonuje na przykład Ekopomiar, tylko to wykonuje producent, nawet nie inwestor, tylko producent urządzenia, tak? Producent urządzenia. Trzecia sprawa. Oczywiście nie ma wytycznych ani w Polsce, ani na świecie, żeby dodawać 12 decybeli, bo poprawka na impulsowość dźwięku, jak tu pan wspominał, maksymalnie w prawie polskim to jest norma, tego ja pamiętam, to chyba 717 pm, jest maksymalnie 5 decybeli, tak? Jest zdecydowana różnica między 5 a 12 decybelami. I jakby ostatnia sprawa, taka może nawet troszkę osobista, tutaj był również...
Przy dodaniu 5 decybeli byłby kilometr, przy dodaniu 12 byłyby 2 kilometry. Taka jest między nami różnica.
Proszę Pana, bo naprawdę nie chciałbym korzystać z tego przywileju i wyłączyć Pana z dyskusji. Proszę bardzo.
Przytaczał pan również nazwisko profesora Makarewicza. Pan na pewno wie, że się znamy, współpracujemy również. Mam akurat tą okazję, że on również korzysta z naszych badań, więc to daje pan jakąś pewność, że w jakiś sposób próbujemy to dobrze robimy.
Licząc chyba na takie bezpośrednie kłamstwa, to chyba trzeba reagować. Pan Makarewicz najwyraźniej przyznawał.
Przepraszam bardzo. Proszę bardzo. Mam takie pytanie. Czy w Augustowie jest poziom dyskusji tego typu?
Przepraszam bardzo. Przecież dostał pan wyraźnie ode mnie moją prośbę, by trzymał się pan pewnych zasad prowadzenia dyskusji.
Panie Przewodniczący, ale jeżeli ktoś mówi nie...
Za chwilę, jeżeli pan oczywiście będzie miał możliwość, to udzielę po dyskusji, czy pan podważy, czy nie podważy. Nie jestem tutaj od tego, by wysłuchiwać waszych prywatnych konfliktów.
To nie są...
Ja chcę jako radny usłyszeć konkretne pytania, konkretne podpowiedzi, bo niedługo będę miał przedmiot na tej sali do podjęcia uchwały. A pan tym poziomem dyskusji prowadzi do tego, że tylko moją wiedzę pan cały czas obniża, bo nie mogę się dowiedzieć konkretów.
No ja zapewniam pana, że pan
No to dlatego jeszcze raz pana zapewniam, że proszę w tej chwili odczekać na swoją chwilę. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Te badania, które są wykonywane, one są oczywiście wykonywane przez producentów turbin wiatrowych i ta ostatnia sprawa, o której zacząłem mówić. Zarówno profesor Makarewicz, jak i doktor Kokowski, który jest w zespole pana profesora Makarewicza, no nigdy by nie pokusił się ku temu, żeby spróbować ręcznie, tak jak pan inżynier, wykonywać obliczenia akustyczne, tak? Bo do tego są dedykowane programy akustyczne, które ma zaszyte wiele lat obliczeń przez firmy. I każdy, kto troszkę wie o akustyce, wie, że nie jest w stanie uwzględnić szeregu zmiennych, które występują. A w tych opiniach, o których pan mówił, że ja jestem niby panu winien 3,5 miliona, co się przed chwilą dowiedziałem, że z panem Przekopem nie miałem żadnej sprawy sądowej, na pewno by to nie umknęło, nie byłoby takiej możliwości.
Tak, ale pan prezes Ogień.
Dziękuję uprzejmie.
W tej kolejności tu był pan pierwszy i oczywiście pan za chwilę również dostanie głos. Proszę bardzo.
Ja chciałbym, ja jestem to Grzegorz Bujakowski, mieszkaniec wsi Szczecinki. Ja chciałbym zauważyć, że my tutaj wszyscy oderwaliśmy się od prac i tak dalej. Jak widać, już sala pustoszeje, a tak naprawdę żaden konkret nie padł, bo nadal nie mamy żadnego zapewnienia, że będziemy mogli spokojnie dalej żyć. Dla nas jakikolwiek zmiana typu spadek wartości nieruchomości, czy przeprowadzenie się w przypadku, jak będzie dla kogoś to uciążliwe na tyle, to jest wręcz rzecz niemożliwa albo kończąca naszą egzystencję. I takie potraktowanie nas tutaj jako niepełnych swoich praw i swoich, po co przyszliśmy, to jest takie trochę poniżające nawet mnie. Jako mieszkańca tej wsi, ja też tu pracuję, też płacę podatki i też chcę czuć się w jakiś sposób chroniony.
I jak mówię, później bieganie i szukanie jakichś ekspertyz, jeżeli zostaną wybudowane i że będzie przekroczone 2 czy 3 decybele i szukanie i bieganie, ja nawet nie będę miał ani czasu, ani możliwości, żeby to osiągnąć, bo ja muszę pracować ciężko, żeby dzieciom na chleb.
Dziękuję za głos. Proszę bardzo.
Ja taki mały komentarz. Prawda się sama obroni, a już matematyka na pewno. Proszę Państwa, i w Augustowie była bardzo podobna historia rok temu, gdy byłem na pierwszym spotkaniu i nie pamiętam, chyba pan Szulczyk dokładnie w taki sam sposób próbował deprecjonować moją wiedzę i kompetencje. Natomiast na szczęście ludzie, radni augustowscy, myślę, że i Państwo również, jesteście nastawieni przede wszystkim na sprawdzenie, gdzie jest prawda. Gdzie jest prawda. Więc ja się podejmuję tego, żeby zrobić Państwu mały wykład podstaw akustyki, nie takiej, jak potrzebuje inżynier, tylko takiej, jak potrzebuje radny do podjęcia decyzji.
Ciężko się oglądali człowieka. Się ludzie. Powiedz, byłaś właśnie przy tych wiatrakach obudowanych, jak
I zapewniam Państwa, że będzie decyzja taka sama jak w Augustowie, czyli powiecie, poniżej 2 kilometrów się nie da.
No.
I jeżeli pozwolicie, to jestem do Państwa dyspozycji, pracuję tu w Olecku, więc na każde zaproszenie jestem gotów przyjechać.
Ci nie mówią, że nic słychać, tylko że o tych decybelach, tak, że jest wszystko zachowane, to Tu facet co przyszedł właśnie wiatrak
Potrzebuję 2-3 dni wcześniej, żeby się tylko do takiego krótkiego, półgodzinnego wykładu przygotować. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
że to jest facet, a nie sąsiadka to na przykład jak
Jeżeli można mikrofon przekazać, to...
Dziękuję bardzo.
ma w pokoju,
Klimaszewski Mariusz. Ja przepraszam bardzo, musiałem wyjść w czasie tutaj tej rozmowy. Może już ten temat był poruszany. Jeżeli tak, to przepraszam, potem któregoś z kolegów spytam, a jeżeli nie, to bardzo proszę o odpowiedź. U nas też, nie wiem, czy pana firma była w Wieliczkach i prezentowała podobnie tak slajdy i właśnie o tej akustyce i hałasie.
No właśnie, no to 200 to zostanie, 2000 to na 3 2,
Tam było w ten sposób przedstawione, że tak jak tutaj pan też wspominał o tle, że jakiś tam hałas daje tło, wiadomo, liście, czy tam jakiś tam szum, coś takiego, tło.
Trzeba będzie przetestować. Przykłady zresztą.
I to jest, ja nie pamiętam już dokładnie tej cyfry w decybelach, ale no przypuśćmy, że to jest tam 40 decybeli, te tło. I tam właśnie na planszy było to pokazane w ten sposób, że w ciągu dnia te tło jest na przykład 40 decybeli, a ten wiatrak daje zakłócenie 50 decybeli.
Myślałem, że przetestował właśnie, że w filmiku był zapis, że jeśli właściciele grają się zgodzą, to że można niżej.
Tak mówię, to tylko tego.
No,
Następna plansza była taka, że w ciągu nocy spada te tło, wiadomo, w ciągu nocy jest ciszej, że spada na przykład tam do
tak jak ktoś powiedział, no to tak, jeśli nie, jeśli Mieszkał tutaj
30 decybeli i hałas tego wiatraka spada tak samo.
nie będzie problem, to właśnie ja bym kiedyś już myślałem na przykład kiedyś, że nie zrobił tak, że wakacyjnie, to i tak dalej.
I ja właśnie się zastanowiłem nad tym, jak to jest. Czy w ciągu nocy jakaś tam zmienia, bo państwo Doktorzy czy tego.
Jak dzieci się uspokajają, to za decybeli wyrównane,
Ja dlatego pytam po prostu. Jak to jest? Czy to po prostu zmienia się jakaś gęstość powietrza? Dlaczego spada ten? Bo ja postanowiłem też przeprowadzić eksperyment, właśnie mierząc decybelomierzem. Pożyczyłem to od kolegi i u mnie w żadnym razie nie zmniejszał się hałas. Jeżeli włączyłem piłę, to ta piła miała w ciągu dnia tyle samo decybeli i w ciągu nocy tyle samo decybeli. Na pewno w ciągu nocy poziom tego tła spadł, ale poziom tej piły, tego hałasu był taki sam. I chciałbym powiedzieć, że mam rodzinę też w Śmieciuchówce. To jest tam Plasiewo, tam kilka tych wiatraków jest postawione, gmina Przerośl. I tam też tak na ten temat właśnie rozmawiałem i właśnie w ciągu dnia zakłócenia jeszcze przy tym szumie, przy tych właśnie tym tle jest, zależy jak z której strony wieje wiatr, jest słyszalny, jest jakoś tam dokuczliwy, ale jeszcze jakoś to się pracuje, czymś człowiek się zajmie. I jakoś tak jest w porządku. Ale jak przyjdzie noc, wujek opowiada, właśnie ten hałas zostaje, tego wiatraka. On nie spada, tylko właśnie jest ten sam, tyle decybeli, ile w ciągu dnia, a spada właśnie hałas otoczenia. I na przykład on mówi, okna nie otworzy w domu w czasie, gdy jest na przykład duchota, bo nie da się po prostu spać. To jest tak samo, jakby ta kropla padała gdzieś tam w łazience czy tam w kuchni. No albo człowiek pójdzie zakręci, albo coś zrobi, bo no, normalny człowiek, myślę, nawet przy takiej kropli ciężko jest spać. I tak samo tutaj. No jak człowiek zamknie te okno, oczywiście ten hałas wtedy nie dokucza. Ale może tam jakieś inne rzeczy, tego się nie... Ale przy oknie, przy tej duchocie nie można spać. Po prostu nie można mieć uchylonego okna. I ten wiatrak jest oddalony ponad 500 metrów od jego najbliższego właśnie tutaj domu. Także dziękuję bardzo.
Trzeba jeszcze powiedzieć, że te w Śmieciuchówce wiatraki mają 1,6 mega. 1,6 mega.
Dziękuję. Czy chciałby ktoś jeszcze zabrać głos? Proszę bardzo.
Króciutko się odniosę do tego, co pan mówił. To są dwie różne normy, tak? Norma dla pory dnia i norma dla pory nocy. Dla pory nocy jest ta norma mniejsza, ponieważ jest ogólnie hałas w otoczeniu jest mniejszy, mniejszy ruch samochodowy, stąd inny poziom dopuszczalny. Natomiast jeśli chodzi o sam hałas elektrowni, to owszem, elektrownie wiatrowe mają możliwość regulacji i jeśli stałoby się tak, że po wykonaniu pomiarów porealizacyjnych ten hałas w porze nocy nie byłby dotrzymany, to elektrownia wiatrowa ma możliwość regulacji mocy, czyli produkuje z mniejszą mocą, Ale również generuje mniejszy hałas i ta moc spada nawet do 101 dB ze 106, co tak jak pan przykład powiedział, jest to dwukrotnie zmniejszenie w praktyce poziomu źródłowego. Także elektrownie wiatrowe mają możliwość regulacji mocy za pomocą.
Ja chciałbym odnieść się tu do dwóch poprzedzających głosów.
Proszę bardzo.
Więc obawa tutaj pana, który mówi o tym hałasie w nocy, jest w pełni uzasadniona. Otóż wytyczne Światowej Organizacji Zdrowia dla hałasu nocnego, bo w nocy, słuchajcie panie, my śpimy. Tak? Większość z nas śpi w nocy i pytanie jest teraz o to, co się dzieje, jeśli pojawia się hałas. Hałas na poziomie 30 decybeli, takie są wytyczne Światowej Organizacji Zdrowia, jest wyliczone, że praktycznie nie oddziaływuje, chyba że jakichś tam wyjątkowych, wyjątkowych przypadkach. I na poziomie od 30 do 40 decybeli już zaczynają się różnego rodzaju oddziaływania, ludzie się wybudzają i zaczynają się problemy zdrowotne. I potem w górę. Więc wytyczne w ogóle Światowej Organizacji Zdrowia dla hałasu w nocy są takie, żeby osiągnąć poziom 30 decybeli. I my o tym tutaj powinniśmy mówić, tak? Bo tu były podane przykłady, jak są odległości i prawo w różnych krajach wyznaczone. Oczywiście tam mam wiele zastrzeżeń, nie będę do tego wracał, natomiast było tam powiedziane, że hałas tła na przykład plus 5 decybeli. Tak jest we Francji, w Danii, w dzień. W nocy hałas tła, czyli taki jak rzeczywiście występuje w otoczeniu, plus 3 decybele, ale maksymalnie przez jedną godzinę w ciągu doby. Więc takie powinny być ustalenia. I to, że próbuje nam się tutaj wtłoczyć, że 45 decybeli i my tutaj będziemy zadowoleni, to jest bardzo mocno naciągane. I my w związku z tym, że ta informacja padająca jakby z Państwa strony jest wielce nierzetelna, więc my tutaj jako ludzie mieszkający, a wiedzę już jakąś posiadamy, więc nie można nami manipulować, nie zgadzamy się na to, tak? Stąd też jest propozycja tej uchwały obywatelskiej, że my chcemy obronić się przed tego typu różnymi manipulacjami. W jednym z tych slajdów początkowych pan właśnie tam tak uśmiechając się nam tutaj przedstawiał, była mowa o uchwale wydmińskiej, że została uchylona. Takich uchwał znam bardzo wiele w Polsce, które nie zostały uchylone, a uchwała wydmińska została uchylona właśnie też trzeba zajrzeć, o tym już powiedział kolega Krzysztof, że została uchylona, bo nie była podjęta w procesie planistycznym. My tutaj mamy proces planistyczny i jest potrzeba w tej chwili ustalenia strefy ochronnej, strefy oddziaływania turbin wiatrowych i to jest propozycja do wszystkich Państwa radnych, żeby ustalić tutaj tą strefę ochronną na 2 kilometry.
I to jest nasze oczekiwanie społeczne, dopóki te rzeczy nie zostaną uregulowane prawem krajowym. Tak nam dopomóż Bóg.
Dziękuję. Czy ktoś chciałby jeszcze, i tak powoli już puentując każdą wypowiedź, żebyśmy już nie wchodzili w zbędne, no bicie piany, krótko mówiąc tak kolokwialnie. Za chwilkę tu, panie burmistrzu.
Jeżeli można, pozwolę sobie na siedząco, bo widzę, że ta konwencja, że pan Sienkiewicz ostatni wstał, ale dominuje. Szanowni Państwo, ja chcę bardzo krótko, bo pora jest późna, poziom percepcji coraz mniejszy, nieprzekonanych i tak nikt nie przekona, czy po jednej, czy po drugiej stronie, to jest oczywiste. Ja chciałbym tylko zwrócić uwagę na kilka spraw, które się tutaj wcześniej pojawiły. Tak, po pierwsze cena gruntu. Proszę Państwa, każdy z nas ma różne przykłady. Ja mogę podać przykład gminy Margonin, gminy, w której jest ferma o największej liczbie wiatraków, 64 w jednej gminie. I proszę zapytać burmistrza Margonina, czy ceny gruntów spadły. Wręcz odwrotnie. Także każdy poda inny przykład.
To oczywista nieprawda.
Nie będziemy dyskutować, wie pan, pan ma swoje zdanie, ja swój przykład podam, prawda? I to będzie słowo przeciwko słowu. Jak znajdziemy dokumenty, to będziemy się dokumentami, ale tego dzisiaj i tak tutaj definitywnie wydaje mi się, że nie rozstrzygniemy. Pan stwierdził, panie Sienkiewicz, o manipulowaniu. Powiedział pan o manipulowaniu po pierwsze, po drugie, że jestem lobbystą. Proszę pana, po pierwsze, nie jestem lobbystą i proszę w ten sposób do mnie nie mówić. Ja przyjeżdżam na zaproszenia, żeby podzielić się doświadczeniami, że mam takie, a nie inne, proszę pana, i tego pod wpływem różnych dyskusji nie zmienię, ponieważ widzę to, co się dzieje, mało tego, czytam i słucham na różnych konferencjach różnych informacji i że akurat wierzę w te, które są w sprzeczności z państwa informacjami, no przykro mi, ale te bardziej do mnie przemawiają. Pan się powołał na Uniwersytet Medyczny w Poznaniu. Czy dobrze usłyszałem? Między innymi, że współpracujecie państwo. Proszę pana, na uniwersytecie w katedrze biofizyki pracuje pan profesor doktor habilitowany Feliks Jaroszyk. Ja opieram się na wielu informacjach, badaniach, nie badaniach, nie informacjach, badaniach pana Jaroszyka i przemawiają, powiem szczerze, przemawiają do mnie. Także jak mówimy o manipulowaniu, no to każdy z nas podaje to, co mu jest wygodne. I tak zawsze tak było, jest i taka pewnie jest i prawidłowość tego typu dyskusji. Jeszcze jedno manipulowanie padło w kontekście subwencji. Subwencji. Ja dziękuję, że stowarzyszenie policzyło subwencje dla Kisielic. Ja to czytałem już dosyć dawno, co wyliczyliście, tylko nie wzięliście jednej rzeczy pod uwagę. Nie wzięliście zmiennej kwoty subwencji budżetu państwa, jaka jest przeznaczona. I dlatego nie można jednoznacznie powiedzieć, że to jest 85 Procent. Nie można tak liczyć.
A konkretnie ile, panie burmistrzu?
Proszę pana, więc dlatego, że to nie są porównywalne, ponieważ w każdym roku jest inna, dlatego nie można dzisiaj powiedzieć, ile to jest tak do końca, bo tak w 100% jest to mniej, ja o tym mówiłem, ja tego nie ukrywam.
Tak od serca, niech pan powie.
Oczywiście tracimy na tym jako gminy, a po drugie mechanizm wygląda inaczej. Proszę nie mówić, bo to może też mieć, ja nie wiem, chyba nie miał pan złej woli mówiąc, że gminy zwracają. Nie, gminy nie zwracają subwencji. To nie tak. To nie tak działa. Proszę Państwa, subwencja na rok 2014 liczona jest na podstawie dochodów, to mówię dla radnych, też pewnie większość tu wie, na pewno wszyscy wiedzą, jeżeli mówię o oczywistości, to proszę mi wybaczyć. Ale liczona jest na 2014, 2014 rok mówię z powrotem, liczona jest na podstawie dochodów podatkowych w roku 2012, wykonaniu na koniec grudnia 2012. Więc jeżeli już przez 2 lata nie ma to, jest to obojętne dla, ten dochód dodatkowy jest obojętny dla budżetu. Dopiero po 2 latach wchodzi ten mechanizm zmniejszający, ale to nie jest zwrot, tylko zmniejszona subwencja na poczet swojego.
To na jedno wychodzi.
No dobrze, ale wie pan, nie, przepraszam bardzo. To są pewne chwyty, wie pan, no nie podejrzewam o to, ale różnie. No jak musimy zwracać, to potem, wie pan, zwracać pieniądze wydane, trzeba zwracać kredyt i tak dalej, no to różnie można o tym myśleć, prawda? Także, szanowni państwo, ja myślę, ja więcej, jeżeli mnie nikt nie zapyta, więcej się wypowiadać nie będę. Dziękuję bardzo na dzisiaj. Jeszcze posiedzę, ale myślę, że przedłużać państwu, zabierać czas nie będę.
Dziękujemy za głos. To jeszcze chciałbym, ale naprawdę już proszę bardzo tutaj już o ostatnie głosy.
Ja jeszcze chcę nawiązać do tej konferencji, co się odbyła w Podlaskim Urzędzie Marszałkowskim. Jak to jest na przykład w Niemczech? Proszę Państwa, tam jeżeli firma buduje tam farmę, to jest kaucja 150 tysięcy euro do gminy. Bo tam podejmują decyzję tylko wójt, nie tam jakieś starostwa i ktoś jeszcze po drodze. Jeżeli poziom hałasu przekroczy dwakrotnie pod ostrzeżeniem, automatycznie gmina za tą kwotę, co wpłaciła kaucję, rozbiera wiatrak. I nikogo się nie pyta o to. Ludziom przeszkadza i rozbiera to. U nas wiadomo, jakie jest prawo. Na granicy, na linii. Jak dzisiaj podają tutaj na rozporządzenie ministra środowiska, mówi się o żabkach, o ptakach. A gdzie jest człowiek? A gdzie jest człowiek? No kto powie z tego? Bo tu wszyscy, pan mówi, że na przykład jest przekracza to wszystko. Ja jestem żywym przykładem. Nie te 40 decybeli czy 50 to można między bajki włożyć. Proszę pana, jak ja nie mogę spać przez cały czas, to o czym tutaj my mówimy? O tabelkach? Komu one mają służyć? Prawo komu ma służyć? Prawo ma służyć ludziom. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. I na koniec rezerwuję sobie już zamknięcie dyskusji. Proszę bardzo.
Pan co, ja się z panem zgodzę, jak najbardziej, tylko że po to mamy w każdym kraju jakieś przepisy prawne, jakieś ustalenia, żeby nawet wtedy, gdy komuś się coś nie podoba, gdy ktoś ma jakieś odmienne zdanie, on musi się do tego stosować. Podobno na tym polega jakaś tam demokracja, bo gdyby każdy mówił i wymagał tego, że mi się nie podoba, to to jest anarchia. Nie może być tak, że jeśli ja nawet mam jakieś podstawy, bo ja nie neguję tego, że panu turbiny przeszkadzają i jest to możliwe, ale po to są narzędzia tego typu, że należy to zmierzyć, bo można to zmierzyć wewnątrz, na zewnątrz, w wielu czasach pory roku, żeby chwycić te najgorsze oddziaływanie, bo wtedy na podstawie takiego dokumentu można coś działać. Nie może być tak, że ktoś występuje i mówi, że mi to przeszkadza i nikt się mną nie proszy. Tak nie jest. Tak nie jest i ja równie dobrze mogę powiedzieć, albo przyprowadzę panu osobę, która jest troszkę głucha i jemu to nie będzie przeszkadzać, a będzie w tym samym miejscu. I to będzie człowiek tutaj i tutaj też będzie pan jako człowiek. Dlatego bardzo ważne jest, ja do pana apeluję, żeby wykonać takie badania, sprawdzić ten poziom dźwięku.
RDOŚ wykonał dwa razy badania, było przekroczenie 2 i 12 decybeli. I co? Wydał zarządzenie. Komu to służy? Czy firma obniżyła? Do kogo my mamy teraz się uderzyć?
Wie pan co, na pewno,
Do kogo się uderzyć? Proszę pana, my się różnimy tym, że mieszkańcy nie mają pieniędzy, a firmy mają pieniądze. Jak profesor Jurkiewicz powiedział, proszę pana, żebyś oddał pan powiat suwalski, augustowski i sejneński, to też by nie wystarczyło wam na prawników europejskich.
pan co, ja się oczywiście zgodzę, na pewno nie RDOŚ, bo RDOŚ nie jest organem, który mierzy, tylko pewnie WIOŚ, czyli Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska.
No,
To jest pierwsza sprawa. Wie pan co, nie ma możliwości, że pan jako obywatel, ja jako obywatel, jeśli pan napisze oficjalne pismo, czyli w ramach tak zwanej interwencji, to oni mogą przyjechać do skutku i oni mają obowiązek to robić.
przyniosę dla pana kilka takich.
I nie ma takiej możliwości, bo jeśli tak jest, to pan ma obowiązek zawiadomić policję czy prokuraturę, bo jeśli oni wykażą przekroczenia, to ta sprawa musi być dalej prowadzona. Nie ma możliwości, bo to jest według
Proszę pana, ja mogę się odwołać do sądu cywilnego w ramach imisji.
Prosiłbym,
Nie stać mnie na to i mieszkańców nie stać, bo wie pan, że to może ciągnąć się kilka lat i tak bym czekał.
bo ta dyskusja do niczego już nie zmierza.
Dziękuję uprzejmie.
Szanowni Państwo, rzeczywiście też odnoszę przekonanie, że po prostu przekonamy Inaczej, może się troszeczkę pośpieszyłem z myślami. Jedna z druga strona jakby nie przekona tutaj do swoich argumentów, a my jako radni będziemy w tej sytuacji najgorzej, gdyż powiem szczerze, odnoszę takie wrażenie, że o ile pewna argumentacja z jednej strony zarówno jak i z drugiej do mnie trafia, natomiast nie usłyszałem nic, co by ewentualnie mnie przekonało, czy na jedną, czy na drugą stronę. I w tej chwili generalnie do sesji przygotowując się, będę naprawdę miał, przynajmniej ja jako radny, mówię o sobie tylko, będę miał ciężkie sumienie. To jest moja tylko prywatna opinia. Natomiast dziękuję wszystkim za przybycie, dziękuję potencjalnym inwestorom, dziękuję stowarzyszeniu, dziękuję gościom z zewnątrz, dziękuję mieszkańcom za przybycie. Do zobaczenia, bo jeszcze na pewno ten temat powróci. Do widzenia.